Przed wszystkim zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i zostaw lajka już teraz. To bardzo pomaga nam kontynuować przynoszenie mocnych, wzruszających historii, które mogą zmieniać życia, tak jak dzisiejsza. Aleksander Drake nauczył się wcześnie, że pieniądze otwierają drzwi, ale dopiero bardzo późno odkryje, że pieniądze też ukrywają zamknięte drzwi. Drzwi, za którymi ludzie, których kochał, cierpieli w milczeniu. Jeszcze o tym nie wiedział, ale tego ranka wszystko miało zacząć się walić. Dom był dziwnie cichy, gdy wrócił z trzydniowej podróży do Seattle. Cisza nigdy nie oznaczała nic dobrego, gdy miało się dwoje małych dzieci. Michael zwykle wydawał dźwięki bez przerwy, a Sophie nuciła, kiedy była szczęśliwa. Ale teraz nawet śmiech nie odbijał się echem po marmurowych korytarzach. Aleksander wszedł, zdjął płaszcz, przeczesał ręką włosy. Był zmęczony, wyczerpany, myśląc o kontraktach, które musiał podpisać. Kiedy usłyszał dźwięk, nie był to płacz. To było coś cieńszego, stłumionego, jakby ktoś wstrzymywał oddech, żeby nie hałasować. Sophie? Zawołał, idąc bocznym korytarzem. Brak odpowiedzi. Dreszcz przeszedł mu po kręgosłupie. Która była godzina? Prawie 10 rano. Normalnie Cassandra byłaby z dziećmi w ogrodzie, robiąc idealne zdjęcia na Instagram z motywacyjnymi podpisami o macierzyństwie, idealnym życiu i szczęśliwym małżeństwie. Ale dom był zimny, pusty, napięty. Aleksander powoli wchodził po schodach i zatrzymał się, gdy usłyszał metaliczne kliknięcie. Drzwi pokoju gościnnego otworzyły się i Cassandra wyszła z wyrazem twarzy, który próbowała zbyt szybko zamaskować. Kochanie, powiedziała swoim zwykłym, słodkim głosem, ale oczy były zmrużone, napięte. Wróciłeś wcześniej niż planowałeś. Gdzie są dzieci? Aleksander zapytał natychmiast. Pytanie zdawało się wytrącić ją z równowagi. Uśmiechnęła się szybko, ale był to uśmiech zbyt sztywny. Śpią. Miałam ciężką noc z nimi, są wyczerpane. Skinął głową, ale coś było nie tak. Bardzo nie tak. Mogę je zobaczyć? Cassandra zrobiła dwa kroki w bok, blokując korytarz prawie niedostrzegalnie. Aleksander, one potrzebują odpoczynku. Michael wymiotował całą noc. Sophie jest osłabiona. Dźwięk czegoś upadającego dobiegł z końca korytarza. Mały, lekki, jak zabawka dotykająca podłogi. Cassandra zamarła. Aleksander minął ją jednym ruchem i otworzył drzwi pokoju dziecięcego. Scena sprawiła, że jego serce zatrzymało się na pół sekundy. Sophie była skulona za zasłoną, z szeroko otwartymi oczami pełnymi strachu. Na jej twarzy była czerwona marka, jakby ktoś mocno ją pociągnął. Michael w łóżeczku miał czerwoną twarz, szlochając bezgłośnie. Ten rodzaj płaczu bez dźwięku kogoś, kto płakał tak długo, że już nie miał łez. Aleksander powoli odwrócił się do Cassandry.
Co tu się stało? Wzięła głęboki oddech. Dzieci są trudne, Alex. Nie wiesz, bo nigdy tu nie jesteś. To zdanie uderzyło jak cios. Sophie szybko pokręciła głową w panice, jakby chciała coś powiedzieć, ale bała się, co się stanie, jeśli otworzy usta. Aleksander uklęknął przed córką. Suf, wszystko w porządku. Powiedz mi, co się stało? Jej oczy wypełniły się łzami. Ja nie mogę, wyszeptała, patrząc desperacko na Kassandrę. Wtedy Aleksander zrozumiał. Strach, opuszczone oczy, napięcie. To nie był pierwszy raz. Wziął Michaela na ręce. Dziecko tak drżało, że ledwo mogło prawidłowo oddychać, i wziął Sophie za rękę. Jedziemy do szpitala teraz, powiedział stanowczo, głosem niskim, kontrolowanym, ale wewnątrz formował się wulkan. Aleksander! Kassandra stanęła mu na drodze. Przesadzasz, one są tylko zmęczone, co zejdź. Mi z drogi. Powiedział każde słowo jak wyrok. I po raz pierwszy, odkąd go znała, Kassandra naprawdę wyglądała na przestraszoną. W szpitalu wszystko zaczęło się walić w ciągu minut. Lekarka, doświadczona kobieta w średnim wieku, zbadała Michaela, potem Sophie, a kiedy podwinęła rękaw dziewczynki, zobaczyła ślady. Wiele śladów, w różnych stadiach gojenia. Lekarka szybko wymieniła spojrzenie z pielęgniarką. Panie Drake, muszę być szczera, to nie jest przypadkowe. Aleksander poczuł, że ziemia usuwa mu się spod nóg. Nie, to nie może być. Ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, Sophie mocno chwyciła jego rękę. I po raz pierwszy, jakby wreszcie znalazła bezpieczną przystań, powiedziała: Tato, ona nas bije, tylko tyle. Jedno zdanie, ale wystarczające, by zniszczyć wszystko, w co Aleksander wierzył. Lekarka wezwała pracownicę socjalną. Zrobiono zdjęcia, rozpoczęto raporty. Michael miał siniaki ukryte pod ubraniem, małe, ale powtarzające się, jak palce ściskające zbyt mocno. A potem stało się to, czego Aleksander obawiał się od korytarza w domu. Sophie poprosiła o rozmowę sam na sam z pracownicą socjalną. Wyszła z nią. Była pół godziny poza pokojem. Gdy wróciła, była blada, ale dziwnie ulżona, jakby zrzuciła tony z pleców. Pracownica socjalna odciągnęła Aleksandra na korytarz. Pana córka zgłosiła wzorzec przemocy, który wydaje się trwać od miesięcy. Zamykanie w pokoju, odmawianie jedzenia, groźby, karanie fizyczne. Aleksander przyłożył rękę do ust. Mój Boże. I więcej, kontynuowała pracownica. Sophie powiedziała, że bała się panu powiedzieć, bo Kassandra mówiła, że pan nie uwierzy. Albo gorzej, że pan ją obwinia. Łza, której nie zdołał powstrzymać, spadła.
Zawiodłem ich, wyszeptał. Nie zawiódł pan, jest tu teraz i to się liczy. Tamtej nocy, trzymając dzieci w pokoju hotelowym, Aleksander zaczął łączyć fakty, wspomnienia, które ignorował. Sophie bardziej milcząca, Michael zawsze zbyt dużo śpiący, Cassandra zawsze wymyślająca wygodne usprawiedliwienia. I prawda formowała się z brutalną ostrością. Spał z kimś, podczas gdy jego rodzina była niszczona od wewnątrz, ale już nie będzie spał, nigdy więcej. Następnego ranka Aleksander wszedł na komisariat z determinacją człowieka, który wreszcie obudził się z emocjonalnej śpiączki. Nie był już rozkojarzonym milionerem, zajętym mężem, nieobecnym ojcem. Był ojcem na wojnie. Detektyw Harrison przyjął go z teczką zbyt grubą jak na sprawę, którą Aleksander do tej pory wyobrażał sobie jako kilka siniaków. Ale nic nie było tylko niczym, gdy chodziło o Cassandrę. Panie Drake, zaczął Harrison, szybko sprawdziliśmy kilka rzeczy o pana żonie. Jest coś, co pan musi zobaczyć. Aleksander poczuł, że żołądek mu się skręca. Harrison otworzył teczkę. Pierwsze zdjęcie przedstawiało Cassandrę w wieku 20 kilku lat, w innym stanie, z uśmiechniętym mężczyzną obok. Mężczyzną, który zmarł 5 miesięcy później. Ona powiedziała, że ten mąż zmarł w wypadku, wymruczał Aleksander. Powiedziała. Ale śledztwo z tamtego czasu znalazło sprzeczności. Miał siniaki niezgodne z upadkiem. Podejrzenie otrucia też. Nic nie udowodniono, ale jego rodzina oskarżyła Cassandrę. Wyjechała ze stanu kilka dni później. Aleksander oparł się o krzesło. To nie może być prawdziwe. Jest więcej, powiedział Harrison, przewracając stronę. Kolejny mąż. Kolejny zmarły mężczyzna. Kolejna tragiczna domowa katastrofa. I odziedziczyła wszystko, dokończył detektyw. Tak jak odziedziczyłaby pana, panie Drake. Oprócz fortuny oczywiście. Aleksander zacisnął pięści. Wszystko teraz miało sens. Każdy obliczony uśmiech, każde słodkie zdanie, każdy cierpliwy gest. Ona nigdy nie była tą, za kogo się podawała. Ale najpoważniejsze jest tu. Harrison podsunął kolejne zdjęcie. Znaleźliśmy leki uspokajające w jej łazience, w dawkach frakcyjnych, prawdopodobnie używane na pana dzieciach. Aleksander przyłożył rękę do ust. Michael zawsze apatyczny, był Sophie zawsze senna. Mój Boże, ona podawała narkotyki moim dzieciom, wyszeptał. I planowała coś gorszego, kontynuował Harrison. Wczoraj w nocy znaleźliśmy notes Cassandry z notatkami o możliwych śmiertelnych wypadkach. Jeden wspominał schody, inny sugerował zwiększenie dawek. Aleksander poczuł, że sala wiruje. Zabić jego dzieci, zabić jego dzieci. A on dzielił z tym potworem łóżko.
Gdzie ona teraz jest? Zapytał niskim głosem pełnym nienawiści, jakiej nigdy nie czuł. Uciekła, szukamy, ale to nie potrwa długo. W domu swojej siostry Julii Sophie siedziała na dywanie, rysując. Michael bawił się samochodzikami. Gdy Aleksander wszedł, dziewczynka podniosła oczy, szukając na jego twarzy odpowiedzi, o którą nigdy nie miała odwagi zapytać. Wróci? Zapytała Sophie niepewnym głosem. Aleksander uklęknął. Nie, nigdy więcej. Jej oczy wypełniły się bezgłośnymi łzami, płaczem, którego się nauczyła, płaczem bez dźwięku. Objął ją, a tym razem Sophie nie próbowała się ukryć, nie przepraszała, nie kurczyła się. Po prostu płakała. I Aleksander przysiągł tam sobie. Nigdy więcej nikt nie dotknie jej palcem. Następnej nocy o świcie zadzwonił telefon Aleksandra. Odebrał bez zastanowienia. Myślisz, że mnie pokonałeś? Powiedział zimny głos. Cassandra. Myślisz, że możesz przede mną uciec? Jego serce przyspieszyło. Cassandra, to koniec, policja cię szuka. Nie wiesz, do czego jestem zdolna, kontynuowała niskim, groźnym głosem. Mogłam zabić twoje dzieci, kiedy tylko chciałam, nawet byś nie zauważył. Aleksander zamknął oczy, głęboko oddychając. Twoje życie się skończyło, Cassandra. No, błąd. Twoje się skończyło. Zabraliście mi wszystko, więc ja zabiorę wszystko tobie. Połączenie się urwało. Aleksander stał w ciemności, czując po raz pierwszy prawdziwy strach. Nie o siebie, ale o to, co Cassandra jeszcze może zrobić. Natychmiast zadzwonił do Harrisona. Groziła mi, znajdźcie ją, teraz. 3 dni później, o 6 rano, Harrison przysłał wiadomość. Złapaliśmy, terminal międzynarodowy. Próbowała uciec z fałszywym paszportem. Aleksander wypuścił powietrze, które wstrzymywał od dni, ale ulga trwała krótko. Musiał ją zobaczyć. Musiał spojrzeć na potwora, którego wpuścił do życia dzieci. Na komisariacie Cassandra weszła eskortowana, bez makijażu, bez uroku, bez maski, ale z tym samym niebezpiecznym spojrzeniem. Aleksander, uśmiechnęła się, jakby żartowała. Wreszcie. Myślałam, że będziesz mnie unikał na zawsze. Nie odpowiedział, nie mógł. Obrzydzenie było większe niż jakiekolwiek słowa. Dlaczego? Zdołał powiedzieć. Dlaczego moje dzieci? Zaśmiała się. Bo były przeszkodą. Zawsze były. A ty byłeś tak desperacko spragniony miłości, że przyjmowałeś wszystko. Musiałam tylko się uśmiechnąć, żebyś wpadł. Aleksander zacisnął pięści tak mocno, że paznokcie zraniły dłonie. Planowałaś od początku. Oczywiście. Ja i Martin wszystko zaplanowaliśmy. On zajmował się pieniędzmi, ja dziećmi. Było idealnie, tak dużo podróżowałeś, że nigdy byś nie zauważył, kiedy jedno z nich, powiedzmy, poślizgnęłoby się. Powiedziała to bez żadnej emocji, bez winy, bez człowieczeństwa, a potem uśmiechnęła się tym zimnym, drapieżnym uśmiechem.
A wiesz, co najgorsze? Zauważyłeś tylko dlatego, że pozwoliłam na błąd. Bo ta mała Sophie jest bardziej odporna, niż się wydaje. Ta bachorka... Aleksander uderzył w stół. Nie mów tak o mojej córce. Trafiłem w czuły punkt, co? Cassandra przechyliła głowę. Jesteś słaby, Aleksander. To twoja wina. Zostawiłeś ich ze mną samych. Ty to zrobiłeś, nie ja. To zdanie go zdruzgotało, bo było w nim okrutne ziarno prawdy. Ale właśnie dlatego tam był, by zakończyć tę historię prawidłowo. Wziął głęboki oddech. Sophie wszystko napisała, twoje słowa, twoje przemocy, twoje zbrodnie. Wszyscy dowiedzą się, kim jesteś. Przez sekundę Cassandra straciła kontrolę. Jej oczy zwęziły się. Ta bachorka. Aleksander wstał. Ona zwyciężyła, a ty przegrałaś. I wyszedł, gdy Cassandra krzyczała jego imię, a drzwi się zamykały. Sprawiedliwość nadeszła szybko. Cassandra została skazana za oszustwa finansowe, przemoc wobec dzieci, usiłowanie zabójstwa, ciężkie pobicie i premedytację. Dostała dożywocie bez możliwości warunkowego zwolnienia przez najbliższe 30 lat. Martin, wspólnik i manipulator finansowy, dostał 25 lat. Ale nawet po tym wszystkim ciało Aleksandra drżało, gdy funkcjonariusze wyprowadzali ją w kajdankach. Bo trauma nie skończyła się wraz z jej wyrokiem. Trauma była w oczach dzieci. A odbudowa tego potrwa zbyt długo. Minęły miesiące. Aleksander pozbył się rezydencji. Kupił mniejszy dom, ciepły, jasny, z kolorowymi ścianami i zapachem pieczywa rano. Sophie zaczęła lepiej spać. Cienie pod oczami powoli znikały, ale wciąż sprawdzała drzwi 3 razy przed snem. Michael przyklejał się do ramienia taty, jakby bał się go stracić w każdej chwili. Julia odwiedzała codziennie, stając się bezpiecznym punktem dla dzieci, a Aleksander zaczął terapię razem z nimi, bo on też musiał się uleczyć. To potrwa, mówił psycholog. Ale jesteście na dobrej drodze. Aleksander wierzył, bo teraz po raz pierwszy był prawdziwym ojcem. 7 lat później świat wydawał się inny. Sophie, mająca 15 lat, występowała na wykładach o przemocy wobec dzieci. Nie z nienawiścią, nie z buntem, ale z pewnością, odwagą i spokojem, jaki może mieć tylko ktoś, kto przetrwał ciemność. Michael, mający 8 lat, biegał po podwórku bez strachu przed czymkolwiek. Nie pamiętał Cassandry, nie pamiętał bólu, nie pamiętał terroru. A Aleksander? Aleksander patrzył na dzieci i widział to, co zrozumiał po latach. Oni nie byli ofiarami, byli ocalałymi. Pewnego niedzielnego popołudnia poszli do parku. Sophie, za duża na huśtawkę, usiadła na niej mimo wszystko. Aleksander pchał ją powoli. Michael biegał po trawie, wołając tatę. Tato, no, powiedziała Sophie z nogami arrastrającymi po piasku. Myślisz, że mama byłaby ze mnie dumna?
Aleksander uklęknął, by być na jej wysokości. Twoja mama byłaby zachwycona, bo ty nie tylko przetrwałaś, Suf, stałaś się światłem tam, gdzie kiedyś była tylko ciemność. Jej oczy zalśniły. Czasem wciąż się boję, wyznała. Ja też, uśmiechnął się Aleksander. Ale strach już nami nie rządzi, prawda? Sophie skinęła głową. I w tej chwili Aleksander wiedział, są dobrze, nie idealnie, nie uleczeni na zawsze, ale dobrze, bo być dobrze nie oznacza braku bólu. To codzienny wybór. I oni wybierali życie. Każdego dnia.